Dobra, to dzień dobry się z Państwem po raz kolejny. Jesteśmy w miejscu, które określiłbym jako gdzieś pomiędzy Hagowie, a nie ma tego na mapie. I z tego miejsca zaczniemy sobie kolejny odcinek. Odcinek, w którym opowiem Wam, dlaczego sprzedałem C B R-kę. Także standardowo zainteresowanych serdecznie zapraszam. Należy zacząć od tego, od takiego krótkiego zarysu historycznego pod tytułem C B R-ka była ze mną przez dwanaście lat. dwanaście lat razem. Zrobiliśmy razem jakieś trzydzieści sześć tysięcy kilometrów, bo sprzedawałem ją w okolicy pięćdziesięciu tysięcy, kupowałem ją w okolicy czternastu, także jak nie trudno policzyć, robiłem jakieś uhu, trzy tysiące kilometrów rocznie na C B R C. Oczywiście nie jest to tak do końca prawda, bo tak po prawdzie to należałoby powiedzieć, że były lata, w których zrobiłem przeszło dziesięć tysięcy w ciągu roku. Natomiast były też takie momenty, kiedy ten motocykl robił ze mną zaledwie jakieś tam, no pod tysiąc kilometrów. Oczywiście wynikało to tam z wielu perturbacji u mnie, jakichś tam sytuacji, między innymi z tego, że tam jeździłem testówkami, no ale o tym za chwilę. dwanaście lat razem na jednym motocyklu, to przyznacie, że to jest sporo. Jestem pewien, że gdybym zapytał się oficjalnie wszystkich, a być może to zrobię, wrzucę jakąś ankietę, jeszcze zobaczymy, o to, jak długo mieli pod sobą najdłużej jakiś motocykl, to podejrzewam, że takich, co mi powiedzą, że mają jeden i ten sam motocykl od sześciu lat, to będzie kilka procent. A gdyby pójść dalej i zapytać się, ilu z was ma jeden motocykl pod sobą od dwunastu lat, to będzie to promil osób oglądających ten kanał. A gdyby to nawet tak rozszerzyć już bardzo, bardzo i zapytać wszystkich, a nawet większość i tych, co nie oglądają i oglądają, ilu z nich posiada jakikolwiek pojazd od dwunastu lat, coś czuję, że dalej byłby to promil, nie? Eee, a tymczasem u mnie C B R-ka przeleżała dwanaście lat. Przeleżała to może złe sformułowanie, ale spędziliśmy ze sobą dwanaście lat. I można powiedzieć, że przez tych dwanaście lat to ja się tego motocykla zdążyłem dobrze nauczyć, zdążyłem go zapomnieć i zdążyłem zacząć się go uczyć po raz kolejny. I dwanaście lat, moi drodzy, to jest tyle, że potrzeba dwa razy zmienić dowód rejestracyjny. Także no jest to po prostu bardzo, bardzo długo, powiedzmy, jak na, na, jeden, na jeden pojazd pode mną.
Eee, I tak szczerze powiedziawszy, to właśnie jednym z powodów, dla których zdecydowałem się na sprzedaż C B R-ki, to te właśnie dwanaście lat razem. Także numero uno, dwanaście lat, słuchajcie, dwanaście lat wystarczy, dziękuję, najeździłem się tym motocyklem. Eee, w międzyczasie najeździłem się wieloma innymi motocyklami i to, że właśnie zacząłem w ogóle jeździć wieloma innymi motocykli, motocyklami, to przyczyniło się to do punktu numeru dwa, dlaczego sprzedałem C B R-kę, czyli po prostu im więcej jeździłem innymi motocyklami poza C B R-ką, tym bardziej przekonywałem się o tym, że istnieją inne motocykle, które lepiej wywiązują się z tego, czego ja bym oczekiwał po swoim takim wymarzonym motocyklu. Oczywiście tam gdzieś na początku, kiedy wchodziłem na Fireblade'a, no to on spełnia wszystko, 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 o czym ja tylko mogłem sobie wymarzyć. Tu wiecie, no litrowy sik, szybki, prędkość, uu, moc i tak dalej. No i jeszcze nawet w miarę wygodny, jak na sporta. W każdym razie, im dłużej jeździłem testówkami, im bardziej byłem świadom tego, w jaki sposób używam motocykla i tego, jaki motocykl do czego się nadaje. Im bardziej otwierały mi się oczy na to, że istnieje szereg innych motocykli, e, które wywiązują się lepiej z tych rzeczy, które ja bym wymagał od własnego, prywatnego motocykla. No po prostu im więcej tych motocykli miałem, tym bardziej było to dla mnie pewne, że nadchodzi kres C B R-ki i że w pewnym momencie trzeba go będzie po prostu zamienić na jakiś inny motocykl. Aczkolwiek w momencie, kiedy ta myśl zaczęła w głowie kiełkować, to jeszcze nie do końca wiedziałem, na jaki motocykl. Jeszcze do, w tym czasie nie miałem takiego swojego faworyta. Eee, ci faworyci, tak szczerze powiedziawszy, e, którzy zaczęli się pojawiać gdzieś tam w mojej głowie, zaczęli się pojawiać trochę później, w momencie, kiedy ja no, między innymi już wróciłem na C B R-kę. W każdym razie, tak jak wam mówiłem, gdzieś z tyłu głowy, dzięki tym testom, zaczął się snuć obrazek, że C B R K nie jest wcale takim super ekstra fajnym motocyklem, jak mi się wydawało na początku, inaczej używam motocykla. Do, do czego innego go potrzebuję. Są motocykle, które są po prostu lepsze, lepiej się wywiązują z tych rzeczy, które ja bym chciał, żeby ten motocykl miał. Więc to był taki początek zagwozdki, początek tego myślenia pod tytułem trzeba pogonić C B R-kę i trzeba będzie zmienić motocykl. Kolejna rzecz, trzeci powód, wynika bezpośrednio z drugiego powodu, czyli to, że jeździłem tymi motocyklami testowymi, wpłynęło po prostu na to, że ja przestałem jeździć swoim motocyklem. I im więcej jeździłem testówkami, tym mniej jeździłem swoim. Nie wjeżdżałem na tor, nie jeździłem, wiecie, no tak jak jeździcie na co dzień swoim motocyklem, wjeżdżacie sobie na tor za każdym razem tym samym. Jeśli cały czas, ca, wszędzie jeździcie ciągle tym samym motocyklem, no to zdecydowanie szybciej się go uczycie.
Natomiast ja w pewnym momencie miałem taką sytuację, że powiedzmy miałem ustawione cztery motocykle z rzędu w Yamasze. Wchodziłem sobie w poniedziałek na jeden motocykl, oddawałem motocykl w kolejny poniedziałek, wsiadałem na kolejny, oddając ten, no, zabrałem kolejny i oddając tamten, zabierałem jeszcze kolejny, tylko że tym razem z Hondy. I tam znowu miałem ustawionych kilka motocykli z rzędu i tak wchodziłem z jednego na drugi, z jednego na drugi, testowałem, nagrywałem, oddawałem, wsiadałem się na następny. I w zasadzie tak w tym międzyczasie nie było czasu polatania moją C B R-ką. W związku z tym, kiedy doszło do momentu, w którym ja zacząłem znowu częściej jeździć C B R-ką, to okazało się, że ja przestałem ten mój własny motocykl czuć. To, to jest to, co wam powiedziałem, że zdążyłem zapomnieć ten motocykl. Wsiadłem na tą C B R-kę, po tym jak już tam pozbieraliśmy sobie na owiewki te nowe, pozakładałem to wszystko z Wizem, wróciłem na C B R-kę, zacząłem nią jeździć, to powiem wam, że czułem się nieswojo. Myślałem, że to jest właśnie kwestia tego, że długo nią nie jeździłem, że wrócę sobie na tor, zacznę sobie, wiecie, znowu ciurać nią, bo kiedy jeździłem tylko C B R-ką i w zasadzie na samym początku, to robiłem nią bardzo dużo głupich rzeczy i sprawiało mi to radość i nie było to dla mnie niczym jakimś tam niesamowitym. Ale po tym dłuższym okresie czasu, kiedy z, z, w większości przypadków jeździłem testówkami i nagle znowu zacząłem jeździć z C B R-ką, to niestety, ale nie czułem się już tak pewnie, słuchajcie. Kiedy wpadłem na tor, może, że nie czułem się pewnie, to jest złe słowo. Bałem się go wywalić. Po prostu po tym, jak został on odnowiony, bałem się, że gdzieś mi złapie uślizg, że się położę na torze, że go e, zgruzuję, że cała ta praca pójdzie na darmo. I ja po prostu jeździłem tak spięty na tym motocyklu. Nie czułem luzu, nie czułem fanu, e, nie mogłem się zrelaksować. Cały czas jeździłem na, no wiecie, po prostu na takiej spinie, że głowa mała. I tak szczerze powiedziawszy, powiedzcie mi, po co mi motocykl, który, który sprawia, że ja boję się odkręcić gaz, pojechać szybciej, zrobić coś szalonego, czegoś, czego jeszcze nie robiłem. Wiecie, w momencie, kiedy motocykl przestaje dawać ci frajdę, no to są dwie opcje. Albo to nie jest motocykl dla ciebie, albo motocykle nie są dla ciebie. I w moim przypadku po prostu wyszło na to, że to ten motocykl nie był dla mnie, tak? Bo motocykle cały czas mnie bawiły. Wsiadałem, tak jak wam mówiłem, na wiele testówek, sto dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, trzysta, czterysta, pełen przekrój typów motocykli i pojemności. I za każdym razem, na co bym nie wsiadł, czułem fan, odnajdywałem jakieś odpowiednie warunki do jazdy tym motocyklem i bawiłem się świetnie. A tu wsiadam na swój motocykl po dłuższym czasie wyczekiwania w ogóle na niego I ja przestaję czuć ten fan, przestaję czuć ten luz. Nie czuję się swobodnie ani dobrze na moim motocyklu własnym. Wtedy już e, też miałem pod tyłkiem kilka motocykli, które przypadły mi zdecydowanie bardziej do gustu niż C B R K, o których już wtedy mówiłem, że mógłbym je mieć. W mojej głowie pojawiło się już od jakiegoś czasu wówczas takie moje własne, prywatne top pięć motocykli i to też pchnęło mnie jeszcze bardziej ku tej decyzji, że jednak czas coś z tym zrobić, czas zmienić motocykl. A takim przysłowiowym gwoździem do trumny, chociaż no nie powinienem tego tak nazywać, był fakt, że jak wiecie albo nie wiecie, ja tam w pewnym momencie poszedłem sobie na działalność, rzuciłem korpo i zacząłem sobie trochę żyć z, z kanału bardziej. Ja wówczas ściągnąłem ten motocykl jako środek trwały. A w związku z tym, że w trakcie kowida wróciłem sobie do normalnej pracy, e, zamroziłem działalność, e, no i żeby ją zamknąć, po prostu musiałem sprzedać wszystko, co do tych środków trwałych wciągnąłem. I w tym momencie, słuchajcie, to już nie było, nie była kwestia, czy go sprzedać, czy go nie sprzedawać, bo dla osób, które e, są na bieżąco, oglądają tam te wszystkie vlogowe odcinki, to zapewne te osoby zauważyły, że ja już nawet we swoich vlogach od jakichś trzech czy tam czterech lat mówię o tym, że e, będę zmieniać motocykl, czy tam nawet pięciu, bo to taki wniosek to można było sobie bardzo łatwo wyciągnąć w momencie, kiedy ja wrzuciłem na cel zbieranie na Husqvarnę siedemset jeden. Ale e, później mówiłem już oficjalnie, że motocykl jest na sprzedaż i pomimo tego, że to sformułowanie kilka razy padło, to ja go jeszcze nie wystawiałem, bo wiecie, gdzieś tam z tyłu głowy, no, no sprzedawać, nie sprzedawać. Jeszcze też miałem taki e, komentarz ostatnio, że o, mogłeś zostawić C B R-kę jako taką wizytówkę kanału i z powodów jakichś tam historycznych, pamiątkowych. Owszem, mogłem to zrobić, <laughs> ale wiecie, taki teoretyczny powód numer pięć, ale jakoś mało istotny w sumie. No, posadziłem wiele drzew, ale pieniądze nie rosną na drzewach, czy to w bilonach, czy w złotówkach. Nie jestem w stanie sobie wyjść i tego pozbierać, więc po prostu no, musiałem go sprzedać, żeby dorzucić do następnego motocykla. Ale to taki, powiedziałbym, marginalny powód, tak? Taki już bardzo mocno, powiedziałbym, przyziemny. A tym takim czwartym, najważniejszym to był po prostu fakt, że no chciał, nie chciał, musiałem sprzedać motocykl, tak? Oczywiście mogłem to tam jakoś kombinować, przepisywać na kogoś, w darowiznę, jakieś cudawianki, ale stwierdziłem, że nie chcę się z tym bawić. Nie mam na to czasu, ochoty ani głowy, bo e, kiedy zbliżał się okres, kiedy musiałem już e, zamknąć tę działalność i e, sprzedać ten motocykl, no to ja byłem bardzo mocno w rozjazdach. Byłem trochę tu, trochę tam. Tutaj podziękowania dla Wiza, który zajął się w zasadzie tematem, e, ogarnął temat sprzedaży motocykla, bo gdyby nie on, to ja bym po prostu nie dał rady tego zrobić. To tak jak wam mówię, byłem w rozjazdach mocno i nie byłbym w stanie ogarnąć tej sprzedaży. Motocykl poszedł do Wiza, Wizu tam przyjmował klientów, wystawił ogłoszenie i finalnie go sprzedał. I powiem wam, że najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że od momentu, kiedy właśnie ten motocykl zniknął z mojego garażu, nie stał koło mojego samochodu, to ja już tak zacząłem oswajać się z tą myślą, że to już jest koniec przygody z C B R-ką, że o ile jeszcze wcześniej miałem jakieś tam trochę mieszane uczucia i ciężko mi było się przez te lata pogodzić z faktem, że faktycznie no, trzeba ten motocykl sprzedać i go wziąć, wystawić w końcu. Tak w momencie, kiedy dostałem informację od Wiza, że C B R-ka znalazła nowego nabywcę, to powiem wam, że nie uroniłem nawet łzy. Zrobiło mi się z tego powodu bardzo przyjemnie, ale tylko i wyłącznie dlatego, że wiedziałem, że mam w końcu pieniądze, które pozwolą mi zacząć myśleć o tym, co dalej. Więc myślałem, że będę miał, wiecie, jakieś tam dziwne, mieszane uczucia, że będzie mi przykro, że będę trochę tęsknić. Nic bardziej mylnego, nic takiego się nie pojawiło, nic takiego nie było, byłem po prostu szczęśliwy. E, by the way, motocykl poszedł do, e, powiedzmy, mojego rówieśnika, który w ramach pierwszego motocykla kupił sobie Fireblade'a. I tak jak wam mówię, po prostu ta informacja od Wiza, że C B R-ka znalazła nowy dom, że jest to dobry dom, to była po prostu dla mnie mega pozytywna informacja. Ja od razu zacząłem sobie proces szukania kolejnego motocykla, o tym, co to był za motocykl, jakie motocykle brałem pod uwagę przy kupnie, bo szczerze powiedziawszy, Husqvarna wcale nie była takim numer jeden wówczas, jeśli chodzi o mój typ na kolejny motocykl. Dlaczego, to wam też powiem. Jeżeli kiedyś też sprzedawaliście swój motocykl, to podrzućcie waszą historię, jak to wyglądało, czy bardzo było dla was to wydarzenie emocjonujące, czy niekoniecznie. Jestem ciekaw. Dajcie znaka w komentarzu, co tam w ogóle myślicie na temat tego, tej mojej decyzji. W następnym odcinku opowiem wam o tym, co brałem pod uwagę. No, a w tym odcinku to było na tyle, także standardowo widzimy się i słyszymy przy okazji kolejnej okazji. Narazka!
Film Ci się spodobał? To zostaw łapkę i sprawdź kolejne filmy z widocznych propozycji. Jeśli jesteś po raz pierwszy i chciałbyś zobaczyć więcej odcinków w moim wykonaniu, to zostaw subskrypcję i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych produkcji na kanale. Natomiast osoby chcące wesprzeć mnie w prowadzeniu tego kanału, zapraszam na mojego Patronite'a, dzięki któremu jadę dalej z tym koksem. Pozdro!